W pierwszym odcinku Wam obiecałam, że przedstawię Wam moją torbę do morsowania, więc chciałam Wam pokazać, co w niej się znajduje. Czapkę już na sobie mam, rękawiczki, buty do wchodzenia do wody. Oczywiście pamiętajcie o ręczniku i jeżeli nie chcecie wchodzić topless, to również przydałby się strój. A teraz Was zapraszam do wody. Tak jak Was ostrzegałam, żeby nie wchodzić do wody w samotności, dzisiaj zaprosiłam moją Anię do wspólnego morsowania.
Cześć wszystkim!
Chciałyśmy Wam pokazać rozgrzewkę. Myślę, że zrobimy 3 przebieżki, z 10 przysiadów, kilka pajacyków, podskoków, wykopów.
I wchodzimy do wody.
Jeszcze chciałam Wam tylko powiedzieć, że jak morsujecie w akwenach nad morzem, to uważajcie na fale. My dzisiaj mamy na moje oko 2-3. Też sprawdzimy, czy są prądy i uważajcie na siebie. Może to nie zabawa, więc dlatego morsujcie zawsze w grupie albo na pewno z osobą towarzyszącą. Przypominam Wam, że jak zaczynamy morsować, to nie od razu od 10 minut, tak jak my dzisiaj z Anią spróbujemy to zrobić. Stopniowo wchodzimy do wody. My już z Anią po 10 minutach morsowania. Jak się czujesz, Aniu?
Rewelacyjnie!
A jak celulit? Ja go nie mam, a ty?
Ja też.
No to kochani, my dzisiaj 10 minut w wodzie. Do następnego spotkania. Trzymamy kciuki za Was. Spróbuj koniecznie.